Yo ho, yo ho, a pirate's life for me.
Witam, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Darkwolf i zaczynamy kolejny odcinek serii Let's Play Might and Magic Might and Magic sześć Mandate of Heaven. Pamiętacie, w ostatnim odcinku zrobiliśmy blastery. No i oczywiście, tak jak powiedziałem, chciałem wyczyścić instansa, ale sobie pomyślałem, ta seria już naprawdę długo trwa, bo już kilkanaście odcinków. I jedynie na czym by mi zależało, tak wam powiem, to jest już zakończenie tego. Oczywiście wiem, że jest jedna instancja, której nie wyczyściliśmy, to zostawiliśmy na standby, mówimy na temat tej w, nie w Dark Moon, tylko w Kriegspire. Co mieliśmy wyczyścić przed zakończeniem. I wiecie co? Czas iść po prostu dokończyć tą serię. Bo mi się wydaje, że jesteśmy już po prostu zbyt długo. Okej, wyjeżdżamy stąd. Mordujemy nawet te w międzyczasie. Widzicie, one po jakimś czasie nie są trudne, tylko są irytujące na samym początku. Oczywiście jak już je wybijecie, to pójdzie to błyskawicznie. Nawet nie musicie się męczyć z nimi, że zrozumieć kiedy... Haste. Oczywiście teraz by się tak przydała maksymalna magię ognia. No i oczywiście naszym przystankiem to jest pojechanie do ostatniego, ostatni kawałek mapy. Co mówimy na temat Sweetwater. Ok, Sweetwater to jest ostatnia nasza podróż, tak powiedzmy, którym nam została. Oczywiście rzucamy wszystkie zaklęcia od razu. Jest jedna z najgorszych miejsc, których nie cierpię, no ale jedziemy do przodu tak na szybko. Ok. Co my tutaj mamy? Mamy jakąś wódkę. siedem statystyk na... Uuu, jaka piękna woda. Okej. Okej, bardzo przydatne, mi się przyda na statystyki plus pięćdziesiąt na wszystko. No i oczywiście co my tutaj znajdziemy w Sweetwater? Oczywiście mam jeszcze jedno zadanie, które musimy dokończyć na temat piedestału. I mamy dziwną melodię. Mamy tutaj Devile, kapitan. Są o wiele trudniejsze niż tamte, co byśmy widzieli, spawny, warriory czy inne. To oczywiście już tego nie ma. Coś do mnie strzela kulami. Ej, te bydle rzucają te. Devil King. Uuu, mają mocne zaklęcia. Są o wiele ciężcy niż inni. Oczywiście już rozbili te najważniejsze punkty. Okej, leżeć.
No i oczywiście chcę zobaczyć, co tutaj mi da ta wódka. Poison! Okej. No niestety nie było warte. Okej, zwiedzamy oczywiście miejsce, szukamy ostatniego piedestału, co byśmy musieli zostawić.
Yeah!
Wiecie, reszta jest po prostu easy. To trzeba mieć trochę czasu, żeby to wszystko rozbić. Ale nie jest to na moich programach, tak jak już powiedziałem. Okej, to jest jakaś skrzynka.
Uh-oh. I don't know.
Nie wiem, co to tam jest.
No, I don't know.
Powiem szczerze, mnie to nawet nie interesuje, co było w tej skrzynce, bo już mamy wszystko to, co jest nam potrzebne. Wiecie, tutaj powinno być miasto, co oczywiście zostało rozbite. Oczywiście to miejsce jeszcze wyczyszczę, bo muszę zrobić jeszcze jedną sprawę stąd. Dobra, leżą. Oczywiście dlaczego tutaj chciałem poczekać? U, to jeszcze są dwa, które poczekały na mnie.
Yes, we got it!
Już ukryły się. Cześć. Okej, chcę po prostu zobaczyć, co mają ciekawego tu. Kolejne poison. Ile zadaje to gówno? A, tutaj jednak to te są zniszczone, te budynki. Myślałem, że to będzie mógł coś zobaczyć. Ua. Szkoda. Okej. Zwiedzamy dalej. Patrzmy, jak tam stoimy haste'em. pięć minut. Oczywiście to jedziemy. Tylko jestem tutaj, bo szukam tego cholerstwa. Okej. Tu oczywiście, jak widzicie, niko-, nikogo nie będzie mi... To będzie mógł mi pomóc. Jeżeli chodzi o leczenie. Gdzie jest ten piedest-, ten piedestał, kurde? Oj, tu już byliśmy.
Okej, przypomnijmy sobie, czy mamy to wszystko, zanim pojedziemy. Roland. Okej, mamy Ritual of the Void. Świetnie, zanim pojedziemy, to co oczywiście był potrzebny. No i oczywiście teraz idziemy rozpierniczyć ostatni ten... O, piedestał, który szukaliśmy. Ostatni kawałek. Okej, oczywiście tutaj sobie zostawię set beacon. No i oczywiście tutaj za chwilę wrócimy. Oczywiście idziemy do, na chwilę do Blackshire, żeby poinformować, że to zadanie też zostało zakończone poprawnie.
Hi.
Okej, jak widzicie, wszystko zostało zrobione. Okej, oczywiście powiedział, żebym zobaczył do skrzynki, którą mam obok. Trochę kasy, Dirt Mace, jakiś pierścień, gówno warte.
Ah, I don't know.
Ile się tam opłaciło to zrobić? Nic. Okej, wracamy. Oczywiście nie wszystko jeszcze wyczyściliśmy. Oczywiście tam jest teraz nasz kolejny kierunek. Oczywiście tam jeszcze nie chcę iść, bo chciałem najpierw znaleźć obelisk. No cóż. Jeżeli mam was tak sprzątnąć... Okej, sprawdźmy tą potkę. Kolejny poison. Boże, ile tego poisonu jest. I dalej napieprzają.
All right, we got him.
Coś jeszcze? Okej, no to oczywiście najpierw zanim ten set beacon i wracamy na chwilę się uleczyć i oczywiście wchodzimy do ostatniej instansy tej gry.
Can we assist you? Luck be with you.
A mówimy na temat The Hive. This strange structure commands a spectacular view of Paradise Valley. The, out, the other walls are constructed from an unknown material. A, jeszcze mi zaklęcie mam wrzucone.
I've got a bad feeling about this place.
I wchodzimy. Jeszcze zanim wejdziemy, wrzucałem wszystkie zaklęcia. No i zaczynamy. Flash system activated. Okej. Okej, leżeć, okej. Okej, mamy tutaj masę demonów do rozpieprzenia.
God, man, that was good.
Yes, we got him.
Okej, rzucamy zaklęciem. Tam jest jeszcze kilka.
God, man, that was good. God, man, that
Okej.
All right, we got him.
Okej, udało się. Oczywiście, jeżeli ktoś zauważy, dlaczego ja dostałem na T, dlatego że kiedy jest flush, flush po prostu, żeby nie utracić punktów życia za wyczyszczenie. Okej, oczywiście rozbijamy kolejne. Ile was tu jest? Oczywiście radzę zawsze sprawdzać, zanim tam pójdziecie na zewnątrz, dlatego że niestety jeżeli raz tam zejdziecie, to będzie już o wiele ciężej. O, zaklęcia mi się skończyły. No niestety. Okej, wrzucamy oczywiście leczenie, a ja się chętnie cofnę do miasta na chwilę. Okej. Wyleczymy drużynę.
Can we assist you?
No i oczywiście wracamy do Hive. O kurde, ale mnie zaskoczył. Okej, nie wiem, czy to jest choroba, czy choroba. Ej. Okej, udało się. Okej, oczywiście teraz musimy iść. Mamy jeszcze dwie części. Te niestety się już. Schodzimy na dół. Hmm. Okej, mamy tu przycisk. Okej, udało się. Widzicie, prosto, easy. Nie musimy się stresować. Okej, mamy oczywiście fajne rzeczy, które niestety nie są już mi
Very nice.
I don't know.
potrzebne.
I don't know. I don't know.
Oczywiście możecie je zebrać na sprzedaż.
There's nothing I can do for you.
Okej, schodzimy dalej.
Okej, tu się otworzyło. Teraz chodzimy do drugiej strony. Zostawiliśmy. Oczywiście tam jeszcze musimy iść do góry. Gdyby się przydało też uleczyć na chwilę moją drużynę. A, choroba jeszcze do zdjęcia. Tylko będziemy szybciej. Okej, teraz z tej strony. Okej, udało się. Okej.
Can we assist you?
Przechodzimy znowu. A, pięćdziesiąt siedem minut jeszcze, jak miło. Teraz bijemy z tej strony.
I don't know.
I don't know.
Okej, to mam w dupie, nie jest już mi potrzebne. Okej, udało się. Tu coś jest? Nie. Okej.
Yes, we got it.
Okej, wyczyściliśmy tą część tutaj. Teraz idziemy po drugiej stronie.
Yes, we got it.
Okej. O, tu nic nie ma. Okej, udało się z jednej i z drugiej strony. Oczywiście idziemy w tą stronę teraz. trzynaście minut.
Okej, mam jakąś skrzynkę.
Uh-oh.
Z Hive Sanctum Key.
I don't know.
Aha! I don't know.
No trochę już za późno na zajebiste rzeczy. Okej, leczenie. The door won't budge. Okej. Okej, aktywowali system. Okej, znaczy jeszcze musimy iść w inne miejsce i prawdopodobnie ja wiem, które, bo zostawiliśmy wcześniej, widzicie, tutaj u góry i tutaj. Okej, idziemy na górę. O kurwa, mało brakowało.
God, man, that was good.
Nie wiem, czy byśmy widzieli Devil Mastera. Czy się to tylko tak wydawało, że jeszcze latałem. I musiałem źle przeczytać. O, ile kasy. Tylko że troszeczkę w złym momencie. No i się potrzeba ją wcześniej. Drzwi się nie ruszą. Szkoda. O, jesteśmy bez many. Nie będziemy mieć powrotu. Okej, ja nie wiem, dlaczego on nie regeneruje sobie...
There's nothing I can do.
No to teraz już wiem, dlaczego nie regeneruje many.
I don't know. Good as new.
Okej. Trzeba chwilę poczekać. My coś się wyleczyli, wyleczymy. Flash activated.
A, są oboje bez many. I... No to niemiło. Okej. Wiecie, przejście zostało otwarte. Które mieliśmy przejść. Oczywiście nie chcę tam iść, bo jeszcze nie wyczyściliśmy całego kąciku. Aha, tu była dziura, więc... A, to dlatego nie mogłeś tam dostać. Drzwi dalej się nie otwierają. No dobra, no to skoro tak, przechodzimy do następnej części. Oczywiście ja muszę i tak się cofnąć, bo jest potrzebna mana. siedemnaście. Muszę mieć dwadzieścia. Okej.
I think it's closed.
Can we assist you?
Tak. Dobra panowie, e, ja tutaj zakończę ten odcineczek.
Be with you.
E, prawdopodobnie następny będzie już ostatnim odcinkiem. Ja dziękuję państwu za uwagę, jeżeli się podobał. Do zobaczenia się w następnym odcinku. Siemanero.